Cześć, tu Kuba. Dzisiaj będę układał Lego Świder z Lego City. To jest numer sześć zero jeden osiem sześć. Najpierw będziemy oczywiście układać tą jaskinię. Tutaj jest takie złoto, pająk nawet, dynamit, łopata do kopania yy, ziemi. A tutaj takie fajne autko, tutaj gościu, tutaj takie, takie laboratorium, ale dobrze, ale patrzcie, to będzie najlepsze, ten świder. Widzicie? I powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę. Na przykład to czerwone się kręci w, w inną stronę niż to w drugą. Patrzcie, to na przykład tak się rusza, a to w, w inną, w przeciwną, czyli tak. Widzicie? Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, oglądajcie mój, mój film do samego końca. To co? Zaczynamy! Będziemy układać laboratorium, jaskinię, auto fajne i oczywiście dynamit. Widzi- zaczniemy od pierwszej strony.
Teraz skończyłem tamtą instrukcję, czyli kopalnię z diamentami, ten taki spych, laboratorium, dynamit. A teraz najciekawsze, będziemy budować świder. Pamiętacie, mówiłem o, jak mówiłem o tym mechanizmie, nie? Oglądajcie do końca filmu. To co? Układamy.
Skończyłem. Popatrzcie. Powiem, że to dla mnie była bułka z masłem. Popatrzcie, to się tak kręci. Widzicie to wiertło? To, bo zwróćcie uwagę, jak kręcę w lewo, to się w prawo kręci. Jeszcze raz, o tak można jeszcze zrobić, popatrzcie. A teraz najlepsze, patrzcie, jak on będzie wiercił, jaki hałas. Bum, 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 bum. Widzicie głośno? Dzięki, że byliście ze mną. To był mój dwunasty film i zapraszam do kolejnych.